Były w niej dominikanki, siostry. I była tam taka siostra, która niedawno zmarła, Bożena, która uczyła mnie od przedszkola do 8 klasy katechezy. A ta siostra była też lekarzem. Do niej przychodziła cała okolica się leczyć. Ona była lekarzem z prawdziwego zdarzenia. Miała bardzo też dużo takich zdolności naturalnego leczenia ziołami. Też. Jej wujek był ziołolecznikiem w Stanach. I ją wprowadzał w te arkana jeszcze takiej medycyny. Więc ona była bardzo rozchwytywana i na katechezie było tak. Puk, puk, siostro, możemy prosić o zastrzyk. Siostro, możemy do chorego. I ta siostra Bożena, słuchajcie, z ogromną cierpliwością, ucząc nas, obsługiwała jeszcze tych chorych. Ale miała taki autorytet od przedszkola do 8 klasy, że po prostu nikt tam niczego innego nie robił, tylko to, co siostra poleciła. Tak żeśmy ją kochali. Miała tylko motor, na którym jeździła do tych chorych. Raz żeśmy ją wydobywali z zaspy, w którą wpadła z motorem w zaspę, więc dzieci tunel robiły, żeby siostrę wydobyć. Pamiętam takie wydarzenia, ona wiedziała, że my jej pomożemy jako dzieciaki, nie? I słuchajcie, ja w takim środowisku rosłam. Oprócz tego miałam, tak jak i wy, bardzo kochanych, dobrych, szczerze wierzących rodziców. Ojciec mi tylko powiedział, jak po maturze poszłam i mówię mu, że ja chciałabym do klasztoru, a on mi tylko powiedział, dziecko, czy ty wiesz, że to jest sprawa z Bogiem? No wiem, no to idź. Cała jego filozofia. Jak sobie zdajesz sprawę, że to jest sprawa z Bogiem, no to idź, no nie, bo to nie jest takie hop siup, że pójdziesz sobie, nie? No mama jak mama, no to płacze tamten, no to taka każda mama, nie? Naturalnie, ale tam bez... Także ja wyrastałam w takim środowisku, mi nawet do głowy nie przyszło, że mam jakiegoś innego zakonu szukać. Przez świadectwo tej osoby mnie po prostu to życie stawało się tak piękne, że ja je chciałam też tak prowadzić. Także no Pan Bóg się posłużył siostrą Bożeną w mojej drodze, prawda? I ona jest taka prosta. A kiedy ja Bożenie powiedziałam, nie wiedziałam, jak to zrobić. Boże, chodziłam jak kura z jajkiem. Nie wiedziałam, co mam zrobić, gdzie jej to powiedzieć, bo ona była też taka radosna i taka, powiem wam, taka figlarna, że tak lubiła tak żartem zbyć, coś, bardzo fajna. Ja sobie myślę tak, Boże, sprawa poważna, siostra może pomyśleć, że ja żartuję, nie? Takie miałam dylemat. Dlatego ustawiłam się przy jej apteczce w kolejkę z chorymi.
To było niesamowite, bo tam miała taką apteczkę przy klasztorze. Ja poszłam, stanęłam tam w tej kolejce, no i przychodzę tam już do niej, a ona mówi tak, a tobie co? A ja mówię, a ja chcę do zakonu. No. <laughs> No i wtedy mnie uściskała bardzo tak serdecznie po matczynemu, mówi, słuchaj, to skoro tak Pan Bóg ci daje, to ja z tobą pojadę. Do naszego chcesz zakonu? Tak. To ja z tobą pojadę. Tam się umówiły i ona mnie zawiozła do pierwszego takiego dużego klasztoru, gdzie się spotkałam z przełożoną, tą generalną, porozmawiałam, no i ustaliliśmy przyjęcie. Także to proste to było. Nie było żadnych spektakularnych rzeczy, nic nie słyszałam, żadnego Pana Jezusa na żadnym drzewie. Także... <laughs>